Witajcie moi drodzy. Na początek zostawcie łapeczkę w górę, udostępnijcie dalej ten materiał tak, aby się dobrze rozszedł oraz oczywiście zostawcie suba, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Ktoś zostawił pod moim ostatnim filmem takie pytanie, właściwie stwierdzenie, jakie ty widzisz efekty poza wynikiem testosteronu na papierze, ponieważ ja tu widzę absurd. Także napisz mi, co, co ty dostrzegasz. Więc moi drogi, już Cię uświadamiam, jakie efekty widzę. Przede wszystkim zszedłem z T R T, bez żadnego odbloku klomidem, bez stosowania H C G. Nie miałem żadnych spadków nastroju, wręcz cały czas bardzo dobre samopoczucie. Cały czas byłem mega aktywny. Nie zanotowałem spadków wagi, spadku też masy mięśniowej. Mimo jakichś tam stresów, sytuacji, gdzie nawet nie mogłem cały czas ćwiczyć, ani dojadać wręcz, to po prostu jeszcze siła mi szła w górę. Podnoszę po prostu większe ciężary niż na T R T. I takie widzę tutaj, właśnie taki widzę absurd. Więc yy, taka jest moja odpowiedź na ten, na, w tym temacie. Oczywiście w tym protokole najnowszym zamieszczam również to, jaki trening i jakich zasad się trzymałem. Trening oczywiście bez przesady jakiejś, że musicie to zrobić, jeżeli nie zrobicie, to jest koniec świata. Takie podejście e, to nie u mnie. Jeżeli czasem jest taka, tak się sprawy układają, że lepiej nie zrobić tego treningu niż go zrobić. Więc to zależy. Oczywiście starać się trzymać, ale bez przesady. Bez przesady. Trzymać się po prostu zasad żywieniowych bardziej, bo to jest istotne, oraz tych ziół. I tyle w temacie. I zaraz jeszcze Ci pokażę, e, dlaczego e, ja widzę różnicę. Nie tylko aspekty na papierze. Powiemy sobie, że mimo bycia na czysto, mimo no właśnie tego, że w sumie biorę tylko zioła, jestem na diecie, to moja sylwetka się prezentuje tak.
I moi drodzy, tyle mi daje właśnie ten wynik. Tyle mi daje ten wynik. Ale nie wiem, niektórzy nie dostrzegają. Prawda jest taka, że na T R T walczycie praktycznie z podniesionym estradiolem, czyli z poziomem erytrocytów. Na czysto zioła głównie działają, redukując wasz estradiol, a ja nie lubię z ziół proestrogenowych, czyli musiałem tak to <laughs> zrobić, tak to dobrać, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby to działało pozytywnie na organizm mężczyzny. Bo zazwyczaj zioła obniżają poziom estradiolu, co u tych osób, które mają rzeczywiście za dużo tego estradiolu, będzie pozytywne. Natomiast u osób, które mają nisko estradiol, bo konwersja testosteronu do estradiolu jest niska, będą się źle czuły. Dlatego trzeba też umieć zadziałać od tej strony, żeby nie brakowało estradiolu, a musi być to odpowiedni estradiol, nie byle jaki z byle jakich fitoestrogenów. Także moi drodzy, tyle, tyle to kurde da, daje. Tyle to daje, mój drogi. Zwłaszcza do Ciebie to się odnoszę w tym komentarzu, moi drodzy. Jak najbardziej protokół jest dostępny. Zapraszam. Kto chce skorzystać, pozdrawiam. Zostaw łapeczkę w górę, udostępnij i dziękuję. Do zobaczenia.